Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś powracają gumy. Zobaczymy, co tym razem uda mi się trafić, jakie historyjki. Ostatnim razem trafiły mi się dwie skopane, także mam nadzieję, że dziś pod tym względem będę mieć jednak większe szczęście. No i cóż, dzisiaj mam chyba wszystkie kolory tych opakowań. Jest niebieski, czerwony, żółty i zielony. Nie wydaje mi się, żeby było ich więcej. Także cóż, myślę, że nie przedłużając, można już przejść do rozpakowywania pierwszej z nich. Ok, no, zdjęcie tego opakowania wcale nie jest takie proste. Guma no, wygląda tak. Czyli w sumie ciut dziwnie. Natomiast sama historyjka, no, wydaje mi się, że mamy powtórkę. Chyba tak. Tak. Jest to powtórka. Tej historyjki nie znalazłem w poprzednich gumach, w sensie tych, które pokazywałem na kanale, tylko jak sobie sam kiedyś kupiłem i rzeczywiście taką znalazłem, więc to jest to pierwsza powtórka. Zobaczmy, czy w kolejnej będziemy mieli więcej szczęścia. Aczkolwiek tutaj na pewno fajne jest to, że no, nie jest ona skopana, aczkolwiek tutaj chyba widać jakieś fragmenty innej historyjki. Okej, trochę się namęczyłem z tym opakowaniem. Ostatnio szło mi chyba jakoś lepiej. Zobaczmy. O, to jest chyba, no tak, to jest ewidentnie nowa historyjka. No i nie jest ona skopana, także fajnie, fajnie. Dobra, to zobaczmy, co jest dalej. No proszę, i kolejna historyjka, tym razem również nie jest to powtórka. Także póki co udało mi się znaleźć tylko jedną powtórkę. Także jest dobrze, jest dobrze. Zobaczmy, czy przy kolejnych gumach uda mi się utrzymać dobrą passę.
Okej. Więc tak oto wygląda kolejna historyjka i podobnie jest to historyjka, której nie miałem. Także póki co szczęście się do mnie uśmiecha. Zobaczmy, co czeka w takim razie w ostatniej gumie. Okej, tak oto się prezentuje kolejna historyjka. I tej historyjki także nie miałem, także no dzisiaj tylko jedna powtórka się trafiła. No i wszystkie historyjki ogólnie co do zasady nie są skopane. No tutaj trochę widać, że te kolory, na przykład niebo trochę weszło na Daisy. Trochę trawy weszło też na płetwy Donalda. No ale tak ogólnie sama historyjka jest dobrze wycięta. A więc tak oto prezentują się wszystkie historyjki, które udało mi się dzisiaj wyciągnąć. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, a czy będzie trzeci z gumami? Ciężko powiedzieć, zobaczymy. Tak czy siak, czołem.